Cześć i czołem, z tej strony Sparky Fighter, a w tym odcinku będziemy grać w The Foresta.
I seek you out, flay you alive.
Siema. I tak, w tym odcinku idziemy po katanę, jak już możecie się yy, zobaczyć, jak możecie się zobaczyć. No debil ze mnie, no debil, no debil, no. No cóż, no tego już nie, na, na, na to już nie poradzisz. No dobra, yy, teraz tak na serio. <laughs> Yy, idziemy dzisiaj po katanę, ponieważ naprawdę, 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 naprawdę mi jest to ona potrzebna yy, w wszystkim w sumie w The Forestie, więc no. Już bez zbędnego gadania po prostu idziemy. Jezu, jakiś samochód. Idziemy już yy, pod jaskinię z kataną, bo już zaznaczyłem yy, tą jaskinię właśnie z kataną. Yy, dobra, idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy i dojść nie możemy. Jak zwykle mówiłem... Co? Chciałem coś zrymować, a nie wyszło. Dobra. Lecimy. No cóż. Wszystko wygląda. Jeszcze jakieś powiadomienia mi tu ciągle przychodzą. Więc jakby co, z góry przepraszam za dźwięki. Wszystko inne. O, co to jest? Co to jest? To jest jakieś... O, słyszeliście? Nie, na pewno słyszeliście, tylko właśnie nie wiem, co to jest, nie? Właśnie nie wiem, co to... Jak się przestranie! Ja mam w tą grę grać! Jezu! Jezu! Nie, ja się boję tej gry. Spadła mi stąd, już stąd idę i was nie ma. Dobra, jesteśmy już w jaskini. Nawet nie mogłem powiedzieć coś o tej jaskini, bo od razu mnie chcieli, chcieli atakować. To jest po prostu chamstwo. I ja nie wiem, jak my w sumie tą katanę zdobędziemy, bo słyszałem, że tam gdzieś jest mutant. A ja z mutantami nie chcę zadzierać, naprawdę nie chcę zadzierać X D, co ja mówię, dobra. Jeszcze raz. No czemu to się tak niszczy wszystko? Albo wiecie co? Może zróbmy jeszcze o tak. Siup. I siup. I to chyba doda nam damage'a. No troszeczkę, troszeniuńkie, tak, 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 ojojoj, tak malusieńko. Ale może z tym spróbujemy, żeby było o wiele szybsze. Mam pióro. Chyba, mam nadzieję, że mam. Mam.
A, spoko. To fajnie. Bardzo fajnie. No dobra. Lecimy. Mm. Ciekawi mnie, co tu wszystko będzie. Ja wiem, że trzeba iść teraz tutaj prosto. A jak już pójdziemy tutaj prosto, to nie będzie za ciekawie, ponieważ tutaj jest mutant, tylko jeszcze nie wiem gdzie dokładnie. Ale pewnie będę obsrany, nie? Yy... Nie, nie chcę tu iść. Tutaj jest mutant. O, tutaj jest mutant. Więc teraz zaciskamy pięści i po prostu trzeba iść. Tak, widzę was. No, czemu nie można tu normalnie fuck wejść? Dobra, chyba tutaj trzeba iść. Nie wiem, bo widziałem na poradniku jakimś. Moi drodzy. A teraz musiałem uciekać od nich. O fuck. Nie wiecie, jak się przestraszyłem. Czyżby tu był? Tak jest. Mamy, moi drodzy, katanę. Nawet nie wiecie, jak się cieszę teraz. Może i tego nie, może tego nie słychać, ale naprawdę cieszę się ma, ma, masakrycznie. Ne? Ojeju, jeszcze jedzonko, jeszcze leki. Jest, mam leki. Mam leki, mam kasę, Jezu. Mam leki, mam kasę, mam... Ja nie mogę, nie, jestem uratowany w tym momencie, jestem uratowany. W tym momencie naprawdę. Jestem po prostu uratowany. Bo inaczej nie mogę nic powiedzieć. Ojeju. Tylko teraz trzeba wrócić. To już drugi, to już jest kolejny, to jest ostatni problem. Trzeba wrócić. Sorry, że tak szybko to wszystko się zadziało, ale naprawdę chciałem już to szybko od razu zrobić, żeby już po prostu wyjść. Yy, jest, jeszcze są puszki, ale się cieszę. Nie, serio, się cieszę maksymalnie. Naprawdę. Masakrycznie się cieszę. Co tutaj jeszcze jest?
Dobra, co tu jest? Jakiś... Te, ja wolę tutaj nie wchodzić. Yy, dobra. Jeszcze raz zrobimy tak. Siup. Się rozprawimy z tym wszystkim. To jest jakieś wyjście. Nie ma. Proszę, żeby gdzieś było. Dobrze, to nie wiem, co to jest, ale może wejdziemy. A nie, to nie jest to, Boże. Wiecie co, to chyba po prostu trzeba wyjść i tyle. I po prostu tyle. Niestety po prostu trzeba wyjść. Niestety. Takie życie. Przyzjem sobie to na, na ten. Tak o, żeby... Jeju. Jak ja się boję. Czekajcie, jak się stąd wychodzi? Eee, bo ja nawet nie wiem, naprawdę. Czekajcie, z której strony ja wychodziłem? Na pewno nie z tej. Nie, no nie z tej. Skąd ja wychodziłem? Skoro nie z tej... Albo jestem ślepy i nic nie widzę. Tutaj? Tak, ja chyba stąd wychodziłem właśnie. Niestety. O nie, ale się boję. Nie będę miał przekichane, mówię wam. Ale będę miał przekichane, nie? Chcę trzeba spierniczeć jak najdalej. Nie jak najdalej, tylko wiecie, o co chodzi. Ja ich już słyszę. O nie. Fucking way. Nie. Nie, przepraszam za głosy. Nie, jak mi zaszedł drogę! Nie, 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 moi drodzy.
Nie, nie, nie. Nie. Ja stąd spierniczam. Jak najdalej stąd. Byle być jak najdalej stąd. Jak najdalej stąd. Jak najdalej. Jezu, sorry, że to powtarzam, moi drodzy, ale Jezu. Nawet nie wiecie, jakże, jak ja się boję w takich grach. To jest dosłowna masakra. Ma, masak-, masakra, tak, masakra. Masakracja bym wręcz powiedział. Więc no cóż. Jezu. Tak ja się przestraszyłem, Boże święty. O, jeszcze musimy wrócić. Nie, moi drodzy, ja tu wejdę na chwilę, wiecie? Ja tu jeszcze, wyj- ja tu jeszcze wejdę na chwilę. Jezu, ważne, że mamy katanę, mamy trochę leków, przynajmniej tyle, to jest ważne. Straszliwie. Jezu, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Tego wszystkiego, nawet nie wiecie. O, fuck. Dobra, teraz już tak na serio chyba trzeba będzie wrócić do domu. Niestety. Trzeba będzie samemu. Fuck, jak się boję. No cóż. Raz kozi śmierć. To się mówi. Niestety ten odcinek jest dla mnie, przynajmniej dla mnie straszny. Bo, no cóż. Dla, nie wydaje mi się, żeby dla was był aż taki straszny, ponieważ wy tylko, znaczy, wiecie, wy nie macie takiej perspektywy na to, jak się tak jakby e, gra w tą grę tak naprawdę, więc znaczy, że wy tylko, znaczy nie, i tak was za to podziwiam, że dziękuję wam za to, że mnie oglądacie, tylko chodzi mi o to, że wy jako, jako oglądający nie macie tego takiego samego poczucia, jak gracie samemu, tak jakby gracie, yy, nie wiem jak to powiedzieć, sami, że wy gracie, nie ktoś gra, tylko wy. I tu wtedy już jest takie niespodziewane wszystko i trzeba to nagrać i w ogóle to jest masakra i ja naprawdę. Dobra, zapiszemy sobie już tą grę, bo Jezu, co to było? Co to było, moi drodzy, co to było? Ale żem się przestraszył. O fuck, o fuck, o fuck, fuck, fuck sake. Fuck, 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 fuck sake. <laughs> Jeśli mówię fuck ciągle, to mi wyjdzie ciągle kwa, kwa, kwa. I to tak, no, dziwnie to brzmi. A właśnie, się prześpimy jeszcze. Wtedy mi zniszczy ten, ale no cóż. No cóż, no cóż, no cóż. Ja chcę po prostu, żeby był ranek, żeby było wszystko ładnie i dobrze.
O, Jezu, mamy katanę, jak się cieszę, moi drodzy, naprawdę, nawet nie wiecie, jak się cieszę. O jeju. Co to było? No cóż, dobra, bierzemy tak, jedzenie, picie, jeszcze. Mm, linę mamy, to mamy, dobra. Teraz trzeba pomyśleć trochę nad tutaj taką, takim, znaczy nie osiedleniem się, a, a wiecie, mm, a taki, taką bazą, taką ma, malutką bazą, malusieńką, po prostu. O właśnie, to by nam się przydało. Tylko czekajcie, trzeba właśnie patyki teraz pozbierać jeszcze. No właśnie. No właśnie. I ojej, tutaj ten jacht. I ten jacht. Który już zwiedziliśmy. Jak pamiętacie, w sumie, jak nie, nie musicie pamiętać, bo on w sumie jest obok nas. W sumie nawet go teraz możecie zobaczyć. No przecież, przecież on stoi tutaj niedaleko, tak ja mam w sumie... Możecie go nie kojarzyć. Chyba, chyba że nie oglądaliście poprzedniego odcinka, no to polecam. Obejrzeć oczywiście. Dobra. Siup. Siup, siup. I znowu mi przyszło powiadomienie. Ajeju. I te nogi wszystkie, Boże. Mamy tutaj dużo trochę jedzonka, powiem szczerze. Tu jeszcze te takie mniejsze. A właśnie, trzeba zrobić teraz już taką poważną tutaj, żeby nam się nie rozwaliło. O właśnie, o tak. Oto coś. I tak to wygląda, moi drodzy. Jest, ma, nawet nie wiecie, jak można się, się ucieszyć, kiedy już wyszliście z tej jaskini, już jesteście tacy, tacy wiecie. Już jest tak, taka wolność, już nie musisz się bać tych wszystkich mutantów i tego w ogóle, w ogóle wszystkiego, nie? Jest tak fajnie się wtedy czujesz, że naprawdę. Jeszcze jak, jak, jeszcze jak wyjdziesz idealnie. Dobrze, że miałem akurat wtedy jeszcze leki z, tam były, bo inaczej to nie wiem, co w sumie by się stało, nie? Bez leków to... No tak se, tak se by było, powiem szczerze. Tak se. Jeszcze na mnie poleciało drzewo. X D. O Boże, Jezu, trzeba będzie jeszcze... Nie. Dobra. Trzeba będzie jeszcze właśnie... A właśnie, tak mówię, trzeba będzie jeszcze coś, a nic nie powiedziałem. Że trzeba będzie jeszcze yy, te drewno pozbierać, bo inaczej nam za chwilę ucieknie, nie? To jeszcze będzie... Dobra, jeszcze trzy kamienie.
O, właśnie, jeszcze, jakiś, jeszcze jakaś walizka się tu uchowała i nic o tym nie wiem. Dobra. I gdzie było to drzewo? To drzewo było tu. Na szczęście mi aż tak daleko nie uciekło praktycznie to drzewo. Więc jest dobrze. Nie jest źle. Przynajmniej tyle. Aha, zablokowałem się o pień. No debil. Naprawdę. Boże święty. Dobra. Oczywiście, jak wam się film spodobał, to mam nadzieję, to mam nadzieję, że dacie łapkę w górę. Jak wam się nie spodobał, to, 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 to też dajcie łapkę w górę. Nie, a tak na serio to yy, mam nadzieję, że film wam się oczywiście spodobał. Yy, bo naprawdę staram się wszystkie robić filmy jak najlepiej. Jak naj, jak, po prostu, żeby były wszystko dopięte na ostatni guzik, a czasami po prostu nie wiem w sumie co się dzieje, nie? Czasami po prostu mam ale to problemy techniczne, co w sumie zazwyczaj na moim kanale jest bardzo często. A to jakieś błędy, jakieś yy, przejęzyczenia, więc przepraszam za was za to yy, tak z serca. Boże święty, no nie wytrzymam. No nie wytrzymam. No cóż. Dobra. Tniemy drewno. Tniemy drewno. La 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 la. <laughs> Siup. Drewno? Tnie, tniemy drewno? Ja teraz dopiero se... Boże, dobra. Kolejny, kolejny mój błąd słowny. No cóż. Tniemy drzewo, a nie drewno. No cóż, dobra. No cóż, ciągle będę tak powtarzał. No cóż, no cóż. No cóż. Nie, tak na serio to bez zmieszkowania. Yy, a właśnie. Yy, I żebyście jeszcze pamiętajcie, żeby jak wam się mój kanał bardzo podoba, albo nie wiem, przynajmniej go lubicie słuchać albo oglądać, to mam, to pamiętajcie, że możecie go też zasubskrybować, walnąć dzwona, więc zachęcam do tego oczywiście, ale zachęcam do tego oczywiście, jak wam się kanał podoba, nie? Bo nie, przecież nie będę was zachęcał, nie, nie podoba wam się kanał, to macie subskrybować i co, co z tego, oglądacie mój film. I ja, ja go robiłem, więc ten, ja was do tego nie, nie zmuszam, żebyście subskrybowali, tylko po prostu mówię, ci co mnie oglądają, lubią, e, mogą mnie subskrybować, ci co mnie nie lubią, nie muszą, mogą one dać łapkę w dół. Ja, mnie to pobudza jeszcze bardziej, żeby jeszcze le, lepsze te filmy nagrywać, bo niedługo będę inwestował w kamerę i w ogóle wszystko lepsze oczywiście. Więc no, tak to wygląda, nie, moi drodzy. O właśnie, zbudowaliśmy już. Zapiszemy sobie znowu grę. Wiem, że trochę długo, tak coraz więcej zapisuję tych, tych gier, ale na razie po prostu tak jest. No cóż.
To co? Zrobiliśmy dzisiaj troszeczkę... Znaczy, na pewno dzisiaj poszliśmy po katanę, powiem szczerze. Znaczy, chodzi mi o to, że już chyba trzeba kończyć, nie? Bo, no nie wiem. Na, ja dzisiaj mam trochę na, za dużo wrażeń. Nie wiem, tak, takie mam wrażenie, że za dużo tego wszystkiego było. Za dużo, naprawdę za dużo. Yy, więc tak, no cóż, podsumujmy jak zwykle odcinek, więc tak. Poszliśmy, yy, poszliśmy po, do jaskini, zdobyliśmy katanę, sposrałem się na jaskini, tak na serio. Yy, yy, przestraszyłem się strasznie tej jaskini, wyszedłem, z, coś tam zrobiłem, pościnałem drewno, yy, przespałem się, zapisałem grę, yy, zrobiłem, yy, jak to się nazywa, tu łóżko, nie wiem jak to nazwać, tu bazę taką malutką, nawet nie wiem co to jest w sumie. Yy, I jestem tutaj i zrobiliśmy jeszcze to. Hmm. Ja najgorszy odcinek, powiem szczerze, chociaż mógł być lepszy. Mm, no cóż, dobra. W następnym odcinku może, nie wiem, pójdziemy po... Yy, będziemy tutaj planować jeszcze większą bazę, żeby tu porobić trochę więcej przygotowań, bo nie ukrywam, to będzie moja taka druga baza. Yy, to będzie, znaczy tamta baza, którą robiłem, robiliśmy w pierwszych odcinkach, wiecie, to będzie moja podstawowa baza, tam będę mieszkał i w ogóle, ale to będzie baza wypadowa, do której będę zawsze przychodził yy, albo płynął, yy, żeby po prostu gdzieś w podróż albo coś tam się wybrać, nie? Wiecie o co chodzi przynajmniej. Więc tak, tak to wszystko wygląda w The Forestie na razie u mnie, więc yy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, dać, yy, napisać w komentarzu oraz yy, napisać komentarza oraz zasubskrybować kanału, więc no cóż, do zobaczenia następnego odcinka i trzymajcie się. Elo!